Cześć, z tej strony Łukasz Białecki, jest mi niezmiernie miło powitać Was na kanale Flavour Design. Dzisiejszy materiał przygotowałem dla tych z Was, którzy poszukują pokrowca do Samsunga Galaxy S dwadzieścia trzy, oczywiście również w wariantach Plus czy Ultra. I będziemy sobie rozmawiać dzisiaj o pokrowcach raptem dwóch, ale za to nie byle jakich, ponieważ jest to kategoria bardzo lubiana przez wielu użytkowników smartfonów, a jednocześnie niereprezentowana bardzo mocno wśród niektórych producentów, a rynek tego cały czas bardzo, bardzo poszukuje. Mowa o pokrowcach portfelowych. I na pierwszy rzut mamy Spigeny, Spigen Wallet S Plus w wersji burgundowej i w wersji czarnej. Oba wyposażono, wyposażone dodatkowo w takie krótkie paski, smyczki, które możemy sobie przyczepić tutaj do tej części pokrowca. Przyjrzyjmy się może tej wersji burgundowej. Ja tylko szybciutko pokażę Wam, jak wygląda, jak prezentuje się ta faktura na wersji czarnej, a dokładnie obejrzymy sobie wersję bordową, burgundową, czerwoną. Takie pokrowce mają więcej sensu niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Przynajmniej komuś takiemu jak ja. Ponieważ powiedzmy sobie wprost, ja nie jestem wielkim entuzjastą, natomiast doceniam konwencję, doceniam koncepcję i to, co tutaj autor miał na myśli. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze taki pokrowiec, choć jest duży, to taki ma być, bo on ma schować jeszcze wiele rzeczy w środku. Po drugie, ponieważ jest duży, to świetnie chroni. Tak naprawdę, spójrzcie, tutaj mamy poliwęglanowy korpus. Sztywny, mocny korpus, w który wpinamy telefon. Wokół tego korpusu wystaje warstwa skóry. To jest oczywiście skóra ekologiczna w tym przypadku. Nieważne nawet już w tym momencie, czy ona byłaby dla, dla tego, co chcę powiedzieć, naturalna czy syntetyczna. Chodzi o to, że każda jest bardzo elastyczna, jest miękka, więc świetnie przyjmuje uderzenia, świetnie absorbuje siłę uderzenia, amortyzując je. Więc telefon, upadając w czymś takim, moim skromnym zdaniem jest lepiej chroniony niż w takich czołgach jak Armor Box od Supcase'a. Bez mała, niemalże, naprawdę tak uważam.
A jestem w branży jakiś czas, widziałem tego wiele i zawsze odnosiłem takie wrażenie, że jeżeli chodzi o całkowity, taki kompletny poziom ochrony z góry, z dołu, z boku, z tyłu, to tego typu pokrowce portfelowe gwarantują tą ochronę na jednym z najwyższych możliwych poziomów. Włóżmy telefon do środka, zobaczmy, jak to wygląda, jak się prezentuje i co jeszcze w ogóle może zaoferować Wam takie etui. Oprócz tego, że jest futerałem na telefon, to jest portfelem. Pierwszą kieszonkę mamy już z tyłu, taką na najbardziej potrzebną nam jakąś rzecz. Sami będziemy decydować, czy będzie to karta płatnicza, czy będzie to jakaś karta wstępu, tak, do pracy, czy, czy do metra na przykład. Zależy, czego najczęściej używamy i co chcemy mieć najszybciej pod ręką. W środku, w tej części frontowej, zamknięte dodatkowym klipsem, kryje się bardzo, bardzo klasyczne portfelowe wnętrze. Oczywiście bez typowego miejsca na bilon, ale chyba tego już nie oczekujemy jednak po etui na telefon, żeby było takim w ogóle w stu procentach funkcjonalnym portfelem. Co nie znaczy, że to funkcjonalnym portfelem na swój sposób nie jest. No, tylko możemy, oczywiście musimy zrezygnować z pieniądza metalowego, ale mamy przegródki, które bez problemu nadają się na banknoty i kilka przegródek klasycznie na karty i znana z każdego w zasadzie klasycznego portfela na świecie szybka na zdjęcie dziecka, albo psa, albo żony, albo męża, albo nie wnikam dalej, bo wejdziemy, wejdziemy w <laughs> niebezpieczne wody, wypłyniemy. No i co? I mamy całkiem fajny portfelik, i mamy całkiem fajne etui w jednym. Ja nigdy nie ukrywałem, że nie jest to produkt dla mnie, że ja coś takiego nosiłbym w kieszeni. Dla mnie całość troszkę za duża, zbyt masywna, a po drugie ja w ogóle nie noszę portfela. Jestem jednym z tych dziwnych przypadków, którzy mają wbitą oczywiście kartę w, w telefon, płacę telefonem. Dokumenty są mi zazwyczaj na co dzień niepotrzebne, więc mam malutki tyci portfelik, który jak muszę, to zabieram, ale tak nie noszę klasycznego portfela, więc to po prostu jest najzwyczajniej w świecie nie dla mnie i dlatego to nigdy nie było dla mnie, ale nie znaczy, że nie doceniam tej formuły. Uważam, że to jest fajna formuła dla kogoś, kto nie chce nosić jednocześnie portfela i telefonu, bo to są dwa całkiem spore obiekty, które musimy gdzieś upchnąć w kieszeniach.
Jeśli chcemy to połączyć, to po prostu da się. Czy to w związku z tym będzie najwygodniejsze etui na świecie? No pewnie, że nie będzie. Oczywiście, że nie będzie, bo trzeba je rozpiąć, żeby dobrać się do ekranu. Oczywiście możemy rozmawiać przez zamknięte, tak? No bo mamy tu wycięcie na głośnik. Ale żeby odebrać, no to raczej trzeba najpierw i tak otworzyć, czy no w ogóle, żeby korzystać ze wszystkich funkcji, które wymagają od nas komunikacji ze smartfonem poprzez jego ekran, no to musimy otworzyć etui. Czy wygodnie się tak robi zdjęcia? No pewnie też nie, no bo zamiast zrobić to tak, tak, no to musimy znowu to otworzyć, raczej chyba złapać w dwie ręce, albo jakoś tak, nie za wygodnie. Jasne, to są minusy, ale dalej jest jeden ogromny plus. Zamiast portfela i telefonu mamy jedno całkiem zwarte etui, jeden zwarty futerał, w którym mieszczą się dwie te rzeczy. Myślę, że niejednokrotnie to może naprawdę ułatwiać nam życie. Świetne do na przykład pań, które muszą wziąć ze sobą albo chcą wziąć ze sobą małą torebkę. Dla panów, którzy chcieliby też na przykład albo nie noszą jednocześnie plecaka, torby, nesesera, walizki, teczki <laughs> i chcieliby po prostu wrzucić to sobie w przepasną jednak na przykład wewnętrzną kieszeń marynarki i mieć tam wszystko, co potrzebują akurat tego dnia, czyli tam prawo jazdy, kartę płatniczą, dokument tożsamości i telefon. I to załatwia sprawę. Także takie etui ja w gruncie rzeczy bardzo szczerze polecam, tylko świadomym z Was, tym, którzy naprawdę tego potrzebują, bo jeżeli macie dylemat, czy kupić coś takiego, czy kupić klasyczny case na telefon, taki, co ja tu mam pod ręką, Ringke Fusion na przykład, dajmy na to, tak? <laughs> No to, to nie są alternatywy, to nie jest coś, między czym w ogóle powinniśmy wybierać. Jeżeli zastanawiamy się, czy kupić to, czy to, to znaczy, że nasz proces decyzyjny zapada nieprawidłowo. Wracamy do początku i zastanawiamy się jeszcze raz, czego w ogóle chcemy. Bo to jest świetna rzecz, ale pod warunkiem, że świadomie decydujemy się na coś takiego. A jeśli się już zdecydujemy, no to Spigen Wallet S Plus jest wyborem fenomenalnym, bo jakość wykonania tego jest absolutnie świetna. Materiały bardzo przyjemne w dotyku, widać tu jakość, czuć tutaj po prostu trwałość. To jest autentycznie przyjemna rzecz.
Choć swoje kosztuje. A jakbym Wam powiedział, że można mieć coś bardzo podobnego, również super jakości, a dużo, dużo tańszego, uwierzycie? A można. I już Wam pokazuję. Etui Tech-Protect Wallet. Tech-Protect, czyli nasza marka własna. I ponieważ to my jesteśmy właścicielami tego brandu, my decydujemy, ile to kosztuje. I my decydujemy też, kto to dla nas będzie robił. A robią to dla nas producenci premium, światowe marki, które mamy w naszej ofercie. To jest również bardzo, bardzo solidna rzecz. Rzecz nie ustępująca jakością, chociaż zdecydowanie różna, co zaraz zademonstruję, od Wallet S Plus od Spigena. To jest etui podobne, aczkolwiek nie do końca takie samo, dlatego różnica w cenie będzie wynikać nie tyle z jakości, co z nieco mniejszej funkcjonalności tego futerału portfela na telefon. Zajrzyjmy do środka, przyjrzyjmy się temu bliżej. Etui wykonane oczywiście również ze skóry syntetycznej, o zdecydowanie innej fakturze niż w przypadku poprzednika. Tutaj to jest materiał gładki. Bardzo przyjemny w dotyku. Całość jest wzmocniona, usztywniona, zamykana na magnes, nie na klips. To już jedna z podstawowych różnic. Środek nieco uboższy. Jak widzicie dokładnie, nie mamy tutaj tej dodatkowej jeszcze przegródki i dodatkowego zamknięcia, czyli po otwarciu od razu naszym oczom ukazuje się i telefon po stronie lewej, prawej, po stronie prawej i część portfelowa po stronie lewej. Trzy przegródki na karty, z czego jedno może być też przegródką znów na zdjęcie psa, no i kieszeń na banknoty. Czyli mniej tego wszystkiego, co nie znaczy, że niefunkcjonalne, bo tak naprawdę trzy przegródki na karty łamane na dokumenty to zazwyczaj powinno nam wystarczyć tak naprawdę. No to jest to wyjściówka do pracy czy do komunikacji miejskiej. No i trzecia na dowód osobisty, czy tam kartę płatniczą. No, możemy sobie to jakoś skonfigurować. No ja nie będę za was teraz zresztą wymyślał. Po prostu daję wam przykład, że trzy to czasem absolutnie wystarczająco. E, możemy to śmiało już traktować w kategorii alternatywy, prostej alternatywy małego portfela, która jest zespolona z etui na telefon. Ta część też jest nieco inaczej wykonana niż u Spigena. Tutaj mamy termoplastyczny poliuretan, niejednokrotnie kolokwialnie określany mianem silikonu, czy też gumy po prostu. To ani na plus, ani na minus. To uważam, że jest po prostu inny sposób wykonania, ale czy lepszy, czy gorszy, nie ośmielę się akurat zdecydować tak naprawdę, bo jeden i drugi świetnie trzyma. Nie wiem, czy nie wolę elastyczny, szczerze powiedziawszy. Łatwiej wyjąć, łatwiej zdjąć. Serio, chyba wolę to nasze rozwiązanie elastyczne. Tym bardziej, że to jest na tyle sztywne, że nie ma takiej opcji, żeby coś tutaj samo sobie wypadło. A co jeszcze potrafi takie etui? A może sobie stanąć. O tak. Bo widzicie, to nie jest podklejone do końca. Te części nie są sklejone ze sobą tak jak w przypadku Spigena, który tutaj jest całą powierzchnię tego korpusiku na telefon ma przyklejoną do tylnej ścianki futerału. Tutaj mamy przyklejone to do połowy, dzięki czemu to się zmienia w tego typu podstaweczkę. I co? I fajnie, nie? Możemy sobie to postawić przed sobą i oglądać sobie zdjęcie psa na telefonie. <laughs> Czy jakiekolwiek inne materiały. Oczywiście oglądamy sobie wideo, gramy sobie w gry, prowadzimy sobie jakąś rozmowę. No tak to się to chyba nie uda. Tak się nie da, niestety. Ale tak się da i co? No i ja uważam, że to jest fajna dodatkowa cecha. To jest taki fajny feature, który w jakiś sposób uzasadnia w ogóle istnienie takich pokrowców też przy okazji. Po prostu one trochę potrafią. Są nie dla każdego z całą pewnością, ale są fajne, są funkcjonalne, świetnie chronią. To się będę upierał po prostu. Widzicie to? Tutaj mamy telefon, on jest w warstwie jeszcze przecież pokrowca, takiego jakby właściwie case'a, tak? On siedzi sobie w czymś takim, a to jest jeszcze wklejone między, wsadzone w tym momencie między dwie warstwy skóry i pewnie jakieś tam tworzywa albo tektury w środku, czyli usztywnione. Tu mamy ten rand dookoła taki jeszcze się tworzy, czyli jeśli to upada, no to siła idzie cała na zewnętrzną część pokrowca w zasadzie. To jest świetne pod tym względem. To jest absolutnie świetne. Jeżeli chodzi... W zasadzie to też powinienem to wsadzić do materiału pancerne pokrowce w gruncie rzeczy. To powinno tam trafić, no bo to bije na głowę stopniem odporności wiele z tych etui, które tam były. I które szczerze też nazywałem bardzo, bardzo odpornymi, bardzo dobrze chroniącymi, ale to jest nic, co niektóre z nich to jest nic w porównaniu z tym.
Dlatego, jeżeli szukacie czegoś takiego, a wiem, że szukacie, bo oglądacie ten materiał, to zapraszam Was serdecznie na naszą stronę, do naszego sklepu Flavour Design. Linki znajdziecie pod tym filmem. Koniecznie kliknijcie i koniecznie oglądajcie pozostałe nasze materiały. Będziemy sukcesywnie i regularnie podrzucać Wam ciekawe prezentacje przybliżające Wam naszą ofertę. A teraz dziękuję Wam już za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć, pozdrawiam.